Dobra, ale ja dokąd mam się udać? Tędy czy tędy? Nie, raczej tędy. No fajnie. Mamy nasze przyjaciółki, czyli harpie. Mhm.
Więcej bym smaku miała.
Okej, może tędy. O, jeszcze jedne, jeszcze jedne. Jeszcze jeden znak i jeszcze jeden. Proszę bardzo. O, spadł. O, jest i zlecenie na harpie.
Walka!
Jest ranna. Niech się jeszcze wykrwawi.
Nie, lepiej rzucić się na nią kupą, już osłabła.
Nie warto ryzykować.
Co tu robicie?
Jesteśmy najemnikami. Obecnie w służbie króla Henselta. Zostaliśmy wysłani na zwiad. Najpierw ledwie uszliśmy z życiem z mgły pełnej upiorów. Teraz wpakowaliśmy się na wściekłą trolicę. A ty kim jesteś?
Geralt z Rivii.
Biały wilk. Przydałaby się nam fachowa pomoc.
Pomożesz?
Ona musi przeżyć.
Nie pozwolę jej zabić.
Od kiedy to pogromca potworów staje po ich stronie?
Nie wasza sprawa. Jest mi potrzebna, zostawcie ją.
Zabiła już dwóch moich ludzi.
Odstąpcie, a nikomu więcej nie stanie się krzywda.
Nie chcesz pomagać, to nie przeszkadzaj. Poradzimy sobie.
Trolica ma żyć.
Trolica umrze.
Najpierw będziecie musieli zabić mnie.
W takim razie adie, Wiedźminie!
Die. Hmm. Dobra. Dobrze!
Wystarczy. Poddajemy się. Złożyć broń. Oszczędź, Wiedźminie. Król zapłaci za nas okup.
Nie zależy mi na okupie.
Nie chcę okupu.
Zostawcie trolicę w spokoju i odejdźcie.
Pozwolisz nam odejść?
Pewnie.
Nie przejdziecie przez mgłę, to pewna śmierć.
Jesteśmy kondotierami, nie boimy się śmierci.
Ale też jej głupio nie szukamy. Wiedźmin ma rację.
Dowódco, mieliśmy znaleźć Wiedźmina.
Łysego z wężowym medalionem. Ten ma białe włosy i nosi wilka na szyi.
Szukacie Leto.
Szukacie Leto.
Znacie się.
Można tak powiedzieć. Co o nim wiecie?
Sheila de Tancarville kazała nam przetrząsnąć wąwozy w poszukiwaniu tego Leto. Ale znaleźliśmy tylko obozowisko pełne martwych Scoia'tael. Ten Leto i jeszcze ktoś urządzili im jatkę.
Gdzie to było?
Po drugiej stronie upiornej mgły.
Co mieliście z nim zrobić?
Zabić jego i wszystkich, którzy z nim będą.
Wszystkich? Jesteś pewien?
Taki był rozkaz.
Wiesz, gdzie jest Leto?
Po drugiej stronie znaleźliśmy ślady, ale zaskoczyła nas mgła. Pogubiliśmy się w niej i wyszliśmy tutaj.
Poddajcie się rebeliantom.
Nigdy tego nie robiłem. Jestem Adam Pangratt, zwany Adie.
Tu nie przetrwacie zbyt długo.
Powieszą nas. Wiedzą, że Henselt nas wynajął.
Zgłoście się do Cecila Burdona, potraktuję was przyzwoicie. Ale na to, że przebije ofertę Henselta, raczej nie liczcie.
Słyszeliście, chłopcy? Idziemy do Smokobójczyni. Wiedźmin twierdzi, że wyjdziemy z tego cało. Zbierać rannych, dupy w troki i wymarsz!
Dokładnie tak.
Ludź widzi trola i do zabijania się bierze.
Ale baba jaka.
Zabiliby. Na pewno. Ale ty inny. Pomogłeś. Ja też pomogę.
Jeśli chcesz mi pomóc, to wróć do swego starego.
Nie. Bydle. Maca małe baby.
Jest sam. Tęskni za tobą.
Powiedz mu. Za późno.
Wróć do męża.
Jeżeli chcesz się odwdzięczyć, wróć do niego.
Nie chcę. Ale pójdę. Ty inny. Dobry.
Stara wróciła. To dobrze, lubię.
Prosił mnie. Jakby nie prosił, to by nie wróciła.
Ty mądra.
A ty głupi. Małe baby macasz.
Już nie. Nigdy.
Chusta.
Masz. Głupi cap.
Róg. Będzie źle zatrąb. Przyjdę.
Będę pamiętał. A teraz idź do swojej starej, nazrywaj jej kwiatków.
Kwiatki nie. Naznoszę ptasiego łajna.
Mhm.
Coś robił w leżu?
Okej.
Nic.
Uuu, biały mirt. Świetnie.
Mówiłeś coś o jakimś zleceniu.
Istotnie, coś w sam raz dla ciebie. Znam kolekcjonera w Vengerbergu. Dobrze płaci za różne ciekawostki związane z potworami.
Jad krabopająków, serca nekerów? Da się zrobić.
Pióra harpii.
Rozumiem. Czemu akurat pióra?
Nie wnikałem. Takie zamówienie już. Zainteresowany?
O jakiej sumie rozmawiamy?
Może umówmy się tak, że przyniesiesz mi pęczek ładnych piór na próbę, ja ci zapłacę, a jak będziesz zadowolony, to pogadamy.
Pęk mu nie wystarczy? Później będzie chciał jeszcze więcej?
Raczej tak. To co?
Nie mogę niczego obiecać, mam ważniejsze sprawy. Mam pióra.
Świetnie. Doskonała jakość. O to chodziło. Płacę za każdą sztukę. Przynieś jeszcze więcej piór, jeśli chcesz zarobić.
Zapłać więcej.
Coraz trudniej o harpie w okolicy.
Nie rozumiem.
Zwyczajnie ceny idą w górę.
Jak bardzo?
Bardzo, bardzo.
Jeśli zapłacisz tak ze dwa, trzy razy więcej, to jesteśmy ugadani.
Chyba żartujesz. Nie dam tyle.
Mówiłeś, że to zadanie dla Wiedźmina. Albo godzisz się na moje stawki, albo szukaj sobie innego specjalisty od harpii.
A niech ci będzie. Zapłacę więcej.
Ile mam teraz pieniążków? osiemdziesiąt dwa. Mało. Ale okej. U fuck, ale was tutaj dużo. Dobrze. Jeszcze ta. Dobrze. Wyśmienicie. Czy tu jeszcze jest jakiś... O, tam coś jest. Nie, a nie, jest, dobrze. U. Tu jeszcze jedna harpia.